Take that!
Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Near&Paweł i przed nami Magicka. Czarujemy. Czarujemy. Pierwsze co, to musimy sobie, rozumiem...
Sam musimy przejść.
No, tam chyba do lasu nigdzie nie pójdziemy.
Znaczy tam przez wodę?
No, tak mi się wydaje, że do zamku tego z powrotem. Tutaj tak, wiesz, kombinuję. O, tak też można. Pyk, pyk. Uważaj, żeby cię nie przymroził. O! Teraz to super, naprawdę. Wcale, wcale mnie nie mrozisz. Ole mi zamula czarodziej teraz, Jezu. Weź, no teraz musisz nas ten, gdzie jest ogień? Tu jest ogień. Na siebie było tu. O, elegancko. Dobra, to pierwsza trudność za nami już. Na siebie. Ej, do zamku. Tu jest ten łoś. Tutaj byliśmy. Mhm. Mamy do zamku w ogóle iść?
Chyba, nie wiem.
No tak się to skończy.
Kierujesz mnie. <laughs>
Rozdział się nazywał Powrót do zamku, nie? To tak wydaje mi się, że do zamku musimy wrócić.
Powiedziałeś początek tego nowego?
Zbadaj. Zamknięte.
Ah, ja.
Zamknięte, nawet bardzo zamknięte.
O, jeszcze. Dobra, już.
A to już słyszeliśmy, nie?
Wyjdź.
Bla, bla, bla. No tutaj może coś nam kolega powie, czy... Ciekawe, co jest za tą bramą. Skrzynka. Użyj.
To jest Gandalf.
Kostur białego czarodzieja. On coś fajnego robi?
Duch. No dobra, to chyba
Bo moja nic nie robiła ciekawego, nie? Różdżka.
Rój zostawała sobie.
Nie, rój jest nieciekawy.
Ja nic nie robię.
Może na dół musimy teraz iść. A jak nie, no to będziemy się kierować z powrotem na północ.
No.
Ale też chyba nie.
Może my oszukaliśmy grę, przychodzimy są
Ciekawe, co mu się stanie, jakby tak błysnął. O. Okej, ten kostur jest ciekawszy niż myśleliśmy od początku.
A to tylko z którym zrobiłem?
No, tym wiesz, tym przyciskiem, że używam kosturu.
Boże,
Ale długo się ładuje. Szkoda, że nie widać kiedy... W ogóle to by się przydało, nie? Taki znacznik, który tłumaczy... My wróciliśmy do przeszłości.
Ja, przepraszam.
Zdrowie!
<coughs> Przepraszam.
O jeny, ale korci.
O.
Pono ino, ja spróbuję użyć teleportacji. Skoro jestem czarodziejem, to czemu nie, nie? Co tak patrzysz? No czy się zastanawiasz? A, szukasz zaklęcia w księdze swojej.
Mhm. O.
Pyk, jesteśmy. Ciekawe, czy możemy drugi raz włączyć ten punkt kontrolny za nami. Nie możemy. No dobra, to chodź.
To my teraz śledzimy samych siebie.
No chyba musimy albo nam przeszkodzić, albo zrobić coś innego, bo on tam mówił, że jakiegoś złego bardzo musimy pokonać, czy coś tam, nie?
A my go prawie właściwie prawie pokonaliśmy.
O, no, coś tam było takiego. Tu pamiętam, że jest różdżka taka inna, lecząca. Chyba lecząca, koszt życia. Jak naciśniesz Y, to coś się dzieje?
Już muszę być łapkę. Ciele.
Może leczysz, no możliwe. No, ciekawe, idziemy teraz za nami, bo jakby nasi poprzednicy czyszczą nam drogę, nie?
To całkiem szybcy są.
No, całkiem. Ej, widzisz, jak sprawnie nam szło?
Że oni walczą jeszcze, a to wszystko już jest. A my tylko idziemy za nimi. Cały czas ich gonimy.
No, tutaj walczyliśmy z takim olbrzymem.
Mervisi? 14 spetsen?
Panie czarodziej? Niech zgadnę. Tak sobie wędrujecie?
Well, you need a rambler per crafty crowd of our kleppanero klep portal.
Nie muszę chyba mówić, ile zachodu kosztowałoby nieotwieranie tej bramy, a następnie jej zamknięcie. No właśnie.
So,
No nie.
Fafnir? Heard no.
Fafnir?
Menan in ner, kameni spetsen ut
Pierwszy, no.
Ale jeśli zmierzacie na północ, równie dobrze możecie pójść przez opuszczoną kopalnię.
gruva.
A, i to tu jest ta różnica. My szliśmy w prawo, pamiętasz?
Tak?
Tak, szliśmy w prawo, potem walczyliśmy z goblinami.
Nie, no stąd przyszedł ten troll.
Ale my szliśmy w prawo wtedy i walczyliśmy z goblinami i ty się tam odkryłeś, że elektryczność cię leczy.
Where you random?
Co mi powiedzieć?
You jäger trail at the kusten ramla spetsen ut gruva.
Skłamałem. Uwierzyli, że kopalnie Jarn są puste i bezpieczne.
Oh, Jirebody Klemt.
A. No cóż, ich nie zobaczyłem.
Bardzo, bardzo mili strażnicy. Poziom ukończony. Dzięki za uwagę.
Całkiem szybko.
I bezboleśnie.
Prawda, nie włączyliśmy stopera, ale całkiem szybko.
The wizards once again set forth from the castle Alderheim.
Na oko. Jesteśmy youtuberami, to będziemy czuć. Czarodzieje ponownie
Na oko to szybko.
Again they headed northward, this time for the Yarn Mines, which they were told was perfectly safe and long abandoned.
wyruszyli z zamku Altheim i znów skierowali się na północ, tym razem jednak ku kopalniom Jarn, które, jak powiedziano, miały być bezpieczne i puste. Nie trudno jednak zgadnąć, iż założenie to okazało się błędne.
As to be expected, this would prove not to be the case.
Patrz, my szliśmy tędy, widzisz? Widzisz? Tu szliśmy.
Tak, widzę, no.
Ale jesteśmy w dwóch miejscach na raz.
My też takie jarząby jesteśmy, nie? Powiedział nam, no dobra.
Dobra, <laughs> no tak, to okej, to tak.
To ja idę.
Ale zauważyłeś, że od początku gry wszyscy nas tak kierują?
Nervamiar, ye forvana tu bada nitada shada vikt.
Jesteś. Powiedziałem ci czegoś nieskończenie ważnego.
Onra oda gruvar traskir, era kraftig grebarena, era emban af haf.
Bagno coś tam znajduje się po drugiej stronie tych kopalni. Mieszka tam potężny hrabia, tylko on może ci powiedzieć, gdzie przebywa Fafnir. Gdybym był tobą, choć oczywiście tobą nie jestem, złożył.
To geta nerum gruvan, ye recommend ni tworst prio ingang hitta.
Żeby przedostać się przez kopalnię, musisz najpierw odnaleźć wejście. Mój nietoperzy zmysł mówi mi, że powinno być gdzieś po drugiej stronie tych klifów.
Mid flutterflap sina sararanda sina. Ye rifni nu.
Dobrze, teraz cię zostawię.
Mui!
Ble.
To takie blili.
Ej!
Krasnoludów.
To są gobliny.
Ale krasnoludowe.
A ja im nie zadaję obrażeń. Ja ich jakby ten...
Ogłuszę.
Próbuję ich tutaj gdzieś tak.
Jak
No to dawaj, dawaj. Fucking hell. Mamy jakieś dobre zaklęcia? Pamiętasz, jak się w to grało w ogóle? Czekaj.
Grom.
Grom. Szukam go. Zakrzywienie czasu, pożoga, deszcz, grom. Ła? A chwila, muszę sobie przypomnieć, jak to się robiło. To było tak, tak i grom.
Tak właśnie.
Pyk. Ała, ała, ała. Au. Rzucaj, rzucaj, ja tutaj zgarniam.
Dalej.
Nic nie zgarniam. Odwrotnie. Rzuć tu gdzieś, żebyś mógł zmienić.
No, <laughs>
Odwrotnie. Umrzesz?
no sorry. Miało być odwrotnie. No źle mi mówiłeś.
A to jest taka dziwna zależność, nie? Że zaklęcia nie można złożyć, wiesz, na przemian jakoś. Wykorzystujesz... A, nie jesteśmy daleko do tyłu. Strach, mam strach.
A, no i niech tak wtedy oszałamy. Ale mam ożywienie.
No.
Na trójkąt, na Y.
Teleportacja, dobra. Ożywienie masz? Ich ożywiasz?
Nie, ciebie.
Jesteś pewien?
Tak. Pokażę ci, jak brzmi.
Dervania.
Też widzieliśmy, więc pominiemy to. Jeden. Szykuj zaklęcia, a nie stoisz się, patrzysz, co z ciebie za czarodziej.
Właśnie chciałem.
Ale to jest trochę useless, bo chyba cię uleczyłem.
Za 5000. Całkiem spoko. Znowu.
No dlaczego ciebie ściąga? I dlaczego ja ich spadać ode mnie? No, wreszcie inny cel trafiłem. Ale nie, dlaczego? Bo ty masz drzewo w ręku.
Nie wiem, ale to jest komiczne. Staję piorunem w łeb i miela tym za 5 kafli.
No. <laughs> Weź mi pomóż trochę.
To kieruj się w ich kierunku, a nie w moim.
Ale ja kieruję się w ich kierunku. Ja mogę ci nawet to pokazać. Spójrz, widzisz, gdzie jestem skierowany? O, teraz zadziałało.
I patrz. Patrz. Puf!
Fantastycznie. Mogę przywołać bobole. Podnieś. Strach. Gdzie? Czemu nie podniosłem?
Dlaczego w ciebie?
Dobrze, że mnie wyleczyłeś.
Ła. Ciężkie jest życie czarodzieja. Sprzymierzonego z Pawciem.
Spokój się.
Ej, my się z goblinami pierdzielimy, stary.
Ale to są inne gobliny.
No, ale my już trolle rozwalaliśmy. Super. Obrażenia dostałem.
Ja go zabiłem, nie narzekaj.
Dobra, nie narzekam. W ogóle faktycznie, ty masz przecież tę potężną broń. On tam żyje. A pierdziele.
A ja go nie zabiłem bronią.
Innymi metodami też się da. Co będę tu kombinował.
Go nie zabiłem bronią.
Nie? No to rzucaj, bo to ty zadaje kosmiczne obrażenia, pamiętasz?
Pamiętam, ale jestem czarodziejem, a nie jakimś berserkerem.
Patrz to, co to jest?
Posąg.
Ładny.
To fajnie. <clears throat> Mogę cię ożygać tylko.
Chodzę po jaskini. Szukając szczęścia.
Spadłem na dół. Nie szukałem tam szczęścia, ale fajnie.
Poznajesz burza, znalazłem książkę. Ej, zostaw to.
Sorry.
Poznałem burza, aż spróbuję sobie to zrobić. O jasny piorun, ty jesteś bezpieczny. Więc się nie martw, nie? Specjalnie.
Szkoda, że nie trafiło żadnego goblina, ale ładnie. Fajnie.
W razie co, to jak ciebie trafi, to cię uleczy, nie?
Za 10 kapli.
<laughs>
Ja mogę. Aha, ja już nie mam mocy ruszenia.
Jesteś mokry.
To się pozwoli, że ja osuszę się.
Się osusz jak najbardziej.
Pozwoli.
Żeś mnie wstał w takim miejscu, powiem ci.
Powołuję cię do życia.
Powołujesz mnie do życia. Po czym mnie Jezu, tam idzie więcej. Już my sobie nie poradzimy w życiu z taką armią. Musimy jakiś sposób wymyślić.
Powołuję cię do życia part 2.
Pawciu, przypomnij sobie, jak rzucałeś kamienne ściany. Potrzebujemy tego w tej chwili. Dobra. Potrzebujemy więcej takich murów. No teraz to będzie ściągało piorun, więc...
Lipa.
Ale ja tu chcę się obudować, żebyśmy się nauczyli czarów w międzyczasie jakiś. Walenie na pulpit to może nie.
A może jednak.
Teleportacja, tu jest grom. Jak my ich pokonamy? Masz jakiś plan? Lać wodą i piorunem, czy jak? A, mucha.
Tak. Jak zrobić to wodę?
Pomóż mi tutaj. Ej, no widzisz, czasami takie najbardziej podstawowe metody są najlepsze. Wstrzymamy ich po prostu korzystając z podstawowych mocy żywiołów. O!
Co za mucha! Czemu ty nie zabijesz tej muchy?
No, ciężko będzie ją trafić, jak się skupiam na rzucaniu zaklęć. Pożogę próbujesz wyczarować?
Nie wiem, jak to się robi.
No, ja też nie wiem za bardzo, jak pożogę rzucić, to jest skomplikowane. Byś musiał... Czekaj, gdzie ona jest? Deszcz, pożoga. Musimy wziąć ogień, ogień, dać wodę. Teraz dać ogień. Coś skopałem?
No, bo robisz odwrotnie.
Czekaj, jeszcze raz.
Najpierw jest...
Cyk. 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 W ten sposób. To jest skomplikowane.
Aha. Aha. To trzymaj ją. Jak już ją ma. Czym jej?
Ciężko.
Moment.
Masz dużo powietrza i kamienia założone. Co się dzieje właściwie?
Kamienie uderzają o to, czy co?
Chyba tak. Musimy ten most jakoś, wiesz... Uuu.
A jak?
No, może musimy się przeteleportować.
To w sumie było chyba najlepsze. Jak była teleportacja?
No bo jest teleportacja.
A jak była teleportacja? Ta pożoga fajna.
Chwila. Tak jest teleportacja. Deszcz. A ja tu spróbuję jeszcze raz rzucić pożogę. Jak to się stało, że to się...
Prądu dałem trochę.
Logiczne, nie? W sumie. Ja jeszcze nie sądziłem, że to jest ten. Ja chcę to aktywować. Jak to aktywować? Nie chcę się zaaktywować. Zaaktywuj ten kamień, on się przyda. Nie wiem jeszcze jak, ale... Słaba ta pożoga. Tak to się robi. Kurczę, kiedyś, za dawnych czasów, kiedy nie potrafiliśmy rzucać żadnych czarów.
Tak jest. Teraz też nie potrafimy, a udajemy.
Jakiś duży most.
Szkoda, że się zaraz zapadnie. O, w tą stronę trzeba.
O, pada deszcz. Niedobrze, teraz nie będę mógł używać elektryczności.
A jak?
Będę musiał sobie znaleźć jakiś ten zamiennik. Umrzyj. Jeden obrażeń ci zadaje?
Nie tak. Ej, lodowy miecz jest genialny. Fuck hell.
Chodź, podejdź. Który jest dobry, podejdź do mnie. Patrz. Gdzie to poza? Jak nie magiem, to normalnie.
No, no, trochę mi możesz pomóc.
Nie ma sprawy.
Oj. Ja tutaj obrywam, bo pomyliłem guziki. No to ty tam sobie ten, ja ich tutaj na chwilę przyblokuję. Mam nadzieję, że dobrze się bawisz.
Tak, to jest taka bobowa gra, ale czasami trzeba grać, żeby wygrać.
Starałem się, wiesz?
Wiem. Teraz...
Teraz muszę cię ożywić, bo ja w pojedynkę nie dam rady. Ja mnie coś tutaj zaatakują i będzie tyle z tego wszystkiego. O, zbieram agro u siebie. God damn it!
Game!
O kurde.
Wiej, Pawciu, wiej!
Krzyczy na nas.
Weź ten, może tą burzę dać.
Mówisz, żebym się zabił? Oj, słabo na niego ta elektryczność działa. Idę, idę. Też chcę tą kamienną tarczę. Jak to się robiło? Tak? I na siebie. Dobra. Mam pomysł.
Nałożyłem na siebie kamienną tarczę i walczę z nim na równi. A jak się zmalał?
Można?
A, może to tak fajnie.
To nie jest lodowy miecz.
Dusza.
Mroźny trzask? No to jest lodowy, nie wiedziałem. Ja zrobiłem tak lodowy miecz. Wiesz, nałożyłem sobie na miecz ten. Do góry, na dół? Do góry, bo tu mi ścieżka prowadzi w dół. Może znajdziemy jakieś czary.
A?
Czary? Zaklęcia? Magia. Ej, coś daleko my pójdziemy.
Amfetamin?
Jeszcze dwóch. Są sieroty, zobacz. Się tam naładuj. Możesz im zrobić krzywdę jakąś? No to fantastycznie. Dobrze, że... Ej, kamień nas ochroni, myślisz?
Nie, nie ochroni, mnie uleczy.
<laughs> Ciebie tak. Zrobię sobie ten. No właśnie, nie zdążyłem. Za dużo obrażeń zadaję. Nie jestem w stanie tego przeżyć.
O.
Ale ja miałem miecz. W ogóle nie doceniasz tego, że kurczę, ja mam ekwipunek jakiś, nie?
No to wróć po niego. Przecież on tam leży. Proszę. Tu jest.
Podnieś.
Żaden problem.
Ja mogę zamrozić.
A różdżkę masz tę samą.
Ciebie mogę.
Aha.
Różdżkę mam to samo, no.
Zamraża.
Chciałem wodę zamrozić.
Tam jest łucznik.
Czyli ciekawe, co by było, jakbyśmy poszli na dół.
Słuszna uwaga.
Krzyknął dalej. Szaty ubić na śmierć. Coś tam, coś tam. Nie lubi.
No nas mało kto lubi. O fuck.
Ej, ale mimo wszystko ja to lubię.
Ty to lubisz? Rzucę zawczasu zbroję. Może elektryczną zbroję sobie rzucę.
A jest taka?
Zaraz wymyślę ją. Nie mogę rzucić elektrycznej zbroi, bo generalnie ten. Jestem mokry. O, coś cię nie ma. Fajnie, wiesz, że cię nie mogę teraz rzucić. Jestem mokry.
Gdzie ty poszedłeś?
Tam między tymi paprociami nie mogłem chodzić. I chciałem gdzieś uciec i nie mogłem.
Nie zdążę nic zrobić.
Wstawaj. I już, nie wiem, przygotowuj sobie jakieś potężne zaklęcie, bo inaczej nie wiem, co my zrobimy. Dobra, mam to. Nie zadało im to zbyt wiele obrażeń. Uważaj, żebyśmy nie poszli za daleko, bo kolejna armia wyjdzie, a musimy uważać. Mhm. No, spróbuj ich łupnąć. O, oberwało mi się.
Nie, pożoga to jest zły pomysł.
Znaczy, na pewno jest dobry, jak oni będą mieli tych wybuchających. Bo pożoga ich, wiesz, zniszczy, wybuchną. Dobra, chwilę czasu mamy dla siebie. Pomyślmy, co my tu możemy zrobić. Potrzebujemy czegoś, co zadaje obrażenia. My w ogóle nie zadajemy obrażeń. Dobra. Mam plan. Przygotujmy pożogę. Bo tam, wiesz dlaczego pożogę? Bo tam wyjdą ci wybuchowi.
Czekaj.
Tak jak ja. Teraz powoli, no spadaj.
Mnie wkurza takie małe gówno latające i siedzi gila.
Teraz tak, musi ich tu wyjść, ta armia, co tam jest. I najpierw ja rzucę pożogę, potem ja przejdę za ciebie i ty rzucisz pożogę, dobra?
Poczekaj na mnie też, nie?
No właśnie dlatego chcę przejść, najpierw ja rzucić, a potem uciec za ciebie, żebym w razie co zginę. Spłonę. Zobacz, teraz twoja kolej. No nie. Uciekamy na most? Na most! Dawaj na most! Zabarykaduje nas.
No, musisz mnie minąć. Ja tutaj się jeszcze nie poddałem, tą pożogę będę rzucał. Będę barykadował, ty sobie pożogę szykuj.
Nie wydaje mi się, żeby pożoga była dobra.
A co chcesz rzucać? No coś musimy wymyślić, nie? Bo jesteśmy w takiej sytuacji, że...
A, to tak.
Wstawaj. Wymyślaj jakiś czar szybko, bo ja tu wrzucam te kamienie, ale ile ja ich utrzymam?
Czar, no jaki czar? Burza. Zakrzywienie czasu, zniweczenie. Walenie na pulpit, dezorientacja.
A! Przeszli. Przebili się.
Ale fajnie.
Bo kamienie ogniem zrobiłem.
Tak.
Myślisz, że gromem będziesz nawalał?
No nie wiem, a masz lepszy pomysł?
Szczerze ci się przyznam, że nie mam żadnego pomysłu. Już zostało ich niewielu.
Ej, to jest dobry plan, bo oni się palą i oni wtedy biegają i spadają na dół.
No widzisz, działa. Nie, znaczy ja chciałem po prostu jakieś obrażenia im zacząć zadawać. Dlatego dołożyłem ogień. Tylko wchodzisz mi w laser. Mają ogniste strzały, te ogniste strzały mnie strasznie denerwują. Powinieneś chyba więcej korzystać z twojej broni, tej co masz w ręku. Mam takie wrażenie.
Nie jest głupi pomysł. Ty masz mało życia, więc powinieneś częściej korzystać z leczenia.
Chciałbym, tylko że nie mogę rzucać leczenia, kiedy mam kamienną zbroję. To jest taki powód. Zerknijmy, co tu się stanie dalej. Tam jest jeszcze jakiś skubaniec. <gasps> O, niedobrze. Jak ja go zabiję teraz? Zadaję mu w ogóle obrażeń. On stoi za tym. O. Szlag by go normalnie, wstawaj. Nie chcę z nim walczyć w pojedynkę.
Uff, ciężko nam się walczy, muszę wam przyznać. Przeszliśmy przez to. Cały obóz wyrżnęliśmy tych goblinów. Tu mają jakąś kopalnię. Widzę, że są te tory. Oj, tam jest dynamit.
Wczoraj widziałem go brały i...
Do odrobiny dynamitu. Punkt kontrolny. O, jeszcze Vlad się pojawił. No to jeszcze z nim porozmawiajmy.
Bli, deva nulsfar.
Bleh. Nie było to takie trudne, prawda?
Spatsen vid gruva i traskel de greva.
Teraz przejdź przez tę kopalnię. Po drugiej stronie znajduje się bagno Myrkur. Mieszka tam hrabia, z którym coś tam. Będziesz chyba musiał pogadać.
Będziemy musieli pogadać. Ale jeżeli uda nam się przejść przez tę kopalnię, a mamy taką nadzieję, no to zrobimy to już w przyszłym odcinku.
Tak, bo już ten odcinek jest dosyć długi. Nie da się ukryć.
Męczyliśmy się strasznie. Mamy nadzieję, że docenicie nasz wysiłek i zostawicie łapkę w górę.
Pan spocony.
Zasubskrybujcie kanał, żeby nie pominąć żadnego filmu i tymczasem się z wami żegnamy.
Do zobaczenia w następnym.
Jak to mówi Y, bądźcie magiczni. Do zobaczenia. Hej!
Cześć.